Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Więc sezon trzeci rozdziału szóstego wystartował. Niespodziewanie wystartował on bardzo szybko, ponieważ już o północy, co jest prawdopodobnie najszybszym startem eventu, startem sezonu, bo tylko 3,5 godziny po evencie. Tak nas Epic zaskoczył. I co? W tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać zadania z zakładki Historia Wyspy. Więc w tym sezonie mamy dwa zestawy zadań około fabularnych. Tutaj na dole mamy zakładkę Akademia Supernowa, która aktualnie jest niedostępna. Te zadania dopiero zostaną dodane kiedyś tam, nie wiem kiedy. A tu mamy drugą zakładkę, która również posiada w sobie zadania okołofabularne, czyli Historię Wyspy. Mamy trzy zadania. Mamy zadanie Cienie Odłamka, Trening Robina oraz Serce Duszków. Pokażę Wam, jak te zadania wykonać. Jak widzicie również, jeżeli chodzi o zadanie Cienie Odłamka i Trening Robina, to mam już etap drugi z 5 i drugi z 4. Jest to spowodowane tym, że pierwsze etapy tych zadań wymagały podejścia do tych miejsc. Odpowiednio w przypadku Nadziei podejścia do Akademii Supernowa i w przypadku Robina podejścia tutaj do tej oto tutaj stacji. Po prostu wchodząc tak jakby w obie te lokacje, po prostu ten etap się wykonywał. Więc no niestety nie byłem w stanie, nie byłem na to za bardzo przygotowany, nie byłem w stanie tego uniknąć, ale tam się wiele nie działo, no bo to po prostu wchodzicie i to wam się zalicza, dostajecie 10 tysięcy expa, więc to nie ma dużego znaczenia. Więc tak, zrobimy sobie właśnie wszystkie te trzy zadania. No i tyle, zobaczymy, czego się z nich dowiemy. Więc myślę, że zrobimy je po kolei. Zaczniemy od Cieni Odłamka, potem trening Robina i na koniec Serce Duszków. Więc nie przedłużam już bardziej i widzimy się w grze.
Okej, więc witam Was już w meczu i zbliżamy się do zupełnie nowej lokacji, która nie ma nazwy na mapie, ale okej. Czyli do Akademii. Do Akademii. Nie pamiętam teraz tej nazwy, a niestety gra nie chce współpracować. Dobra, mamy tutaj Nadzieję i dowiedzmy się od niej czegoś na temat twórcy masek. Daigo się zmienił. Zawsze był arogancki i zuchwały, ale nie był złoczyńcą. And now we don't know exactly what these spires he's summoning are for, but it's not good. Kendo is helping me look into what's going on with Daigo. If you want to help, he's ready. Okej, nieprzetłumaczone teksty. Okej. Świetnie zaczynamy, dobra. Dobra. Co mamy zrobić teraz? Zadania. Spotkaj się z Kendo w samotni Shoguna, by porozmawiać z nim o Daigo i Krainie Duchów. Aha. Okej. Aha. No dobra, to widzimy się, jak już dostanę się do samotni Shoguna, I guess. Okej, więc jesteśmy w samotni Shoguna, mamy Kendo, porozmawiajmy z nim szybko. Wiedziałem, że ambicje mojego brata doprowadzą do czegoś strasznego, ale coś takiego? Wszedł do krainy duchów i wrócił jako ktoś inny. Teraz przyzywa te mroczne iglice. Potrzebuję pomocy, by dowiedzieć się, co się z nim dzieje i czy da się go uratować. Okej. Dobra, uleczmy się. Zadaj obrażenia graczom z karabinu iglicowego. Okej, ale czemu to jest etap 1 z 5? A, ukończ zadania z serii Bracia Maski i Ostrza dla Kendo. A, czyli teraz musimy wykonać zadania dla niego, żeby zrobić dalej jej. A, no dobra. No dobra, czyli musimy zadać obrażenia graczom z karabinu iglicowego. Karabin iglicowy to jest to, co teraz trzymam. Jest to nowa broń w tym sezonie. Nawet spoko, taki trochę coś na bazie LKM-a.
W sensie ma duży magazynek. Dosyć fajnie, szybko nawet strzela. O dziwo jest celna. No ogólnie fajny, przyjemny karabin. Więc co, widzimy się, jak już wykonam to zadanie po prostu. Nie będę was teraz zanudzał tym wyjściem z burzy i znalezieniem kogoś i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy tutaj w końcu strzały. Zobaczcie przy okazji ten karabin w akcji. Czekajcie, o. Dobra. Trzymamy dalej i wykonane zadanie. No nie było to trudne, 250 damage'a to nie jest dużo. Ok, kolejne zadanie, pokonaj demony strażników. Dobra, czy musimy teraz znaleźć takowych demonów? Dobra, wiem, co zrobimy. Za chwilę się widzimy po prostu. Ok, więc zbliżamy się do iglicy i powinniśmy tutaj spotkać... Oj, czekajcie. Ta jest. To są właśnie te demony, które mamy pokonać. Więc pokonajmy takich trzech i lećmy dalej. I guess. Czekajcie. Dobra. Weszłem na chwilę do burzy, żeby jeszcze tego jednego pokonać. Dobra, i teraz mamy kolejne zadanie. Pokonaj Daigo lub Kor. Dobra. Więc tak. Wyjdźmy z tej burzy. W miarę możliwości. Okej, więc dolatujemy już do domeny demona. Lokacji, w której znajduje się Daigo. Zbierzmy jakąś broń. Lekko się przygotujmy. Weźmiemy trochę więcej. I zaraz go zaczniemy atakować.
Spieszmy jeszcze trochę. To, dobra. I tutaj go mamy. No i zaczynamy. No, przeładuj. Dobra. Okej. No jak sami widzicie, nie jest on trudny. Praktycznie jak zniszczycie mu te maski, to on się staje podatny na wszystkie ataki. Dostajemy z niego mityka, dostajemy medalion i przy okazji zadanie wykonane. I naszym kolejnym zadaniem jest zniszcz iglicę zwiadowcy lub iglicę dowódcy. Iglice to są właśnie te punkty, są te mniejsze to są iglice zwiadowcy, a ten duży to jest iglica dowódcy. Więc widzimy się po prostu przy takiej iglicy, którą sobie za chwilę zniszczymy. Dobrze, więc zbliżamy się już do iglicy. Akurat to jest iglica zwiadowcy. Jest ona prostsza. Po prostu do niej strzelamy. Widzicie, dosyć szybko ona traci zdrowie. No i tyle. Są jeszcze jacyś strażnicy, ale oni nie powinni być wielkim problemem. Takowym też nie są, więc na spokojnie wszystko zrobione. I teraz wracamy do Kendo, porozmawiać z nim o twórcy masek Daigo i Krainie Duchów.
Dobra, jesteśmy u Kendo i rozmawiamy. Ten stwór mówi jak Daigo, rusza się jak Daigo, ale coś jest nie tak. Jakaś mroczna siła przejęła jego serce i umysł w strasznym celu. Jeśli Daigo nie panuje nad sobą, może uda nam się go uratować. O, zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. A na razie mamy wrócić do Nadziei. Przekazać jej informację o Daigo. Więc no co, kolejne cięcie. Widzimy się u Nadziei. Dobra, więc jesteśmy z powrotem u Nadziei. Okej. Zejdźmy do niej. I pogadajmy z nią. Kendo uważa, że ktoś steruje Daigo. To brzmi, szczerze mówiąc, sensownie. Po tym, czego doświadczyła Róża Zmierzchu, nie mogę sobie wyobrazić takiej zdrady umysłu i ciała. Musimy zniszczyć iglicę, uratować Daigo, znaleźć drogę do krainy duchów i stawić tam czoła mrocznej istocie. Także no, nic wielkiego. Dobra. I tak, ten zestaw zadań mamy już zrobiony. Zostały nam jeszcze dwa. Więc widzimy się teraz u Robina. Zgaduję, że tam go właśnie znajdziemy. Dobra, więc jesteśmy już na miejscu. Tu mamy właśnie Robina. No i co? Rozmawiajmy. Let's talk i kupujemy zaczepny skrzydłostrzał za 600 sztabek złota. Dobra. To mamy zrobione. Co teraz? Pokonaj dystans przy użyciu zaczepnego skrzydłostrzału. Dobra. Okej. A, no i tyle. Dobra. Po prostu się musimy wybić, polecieć. A myślę, że najlepszym sposobem na zrobienie tego będzie wybicie się gdzieś wysoko. Czy też polecenie gdzieś wysoko. O właśnie, mniej więcej coś takiego.
Okej. Teraz się powinno udać. Czy całe, to nie wiem. Chyba nie. Chociaż... Nie. A jednak. Dobra, udało się. I teraz zadaj obrażenia graczom w ciągu 10 sekund. Co? W ciągu 10 sekund po wylądowaniu zaczepnym skrzydło strzałem. No dobra. Proste. Tylko znajdę jakiegoś gracza. Okej. Zadanie udało się wykonać. I to jest tyle tego zestawu zadań. Tak jest. Został nam ostatni, serce duszków. Więc widzimy się u Jade. Okej, więc lecimy do Jade. To ostatni zestaw zadań. I zgaduję, że za chwilę powinno nam się zaliczyć etap pierwszy. Okej. Duszki chroniły mnie w krainie duchów. Są wyjątkowe. Reagują na wyspę i jej energię. Niektóre z nich ostatnio trochę się zmieniły. Możesz pobawić się z nimi i sprawdzić, czy wszystko w porządku? Dla mnie? No dobra, możemy to zrobić. Dobra, co mamy? Okay, pierwszy etap się zrobił, drugi etap to było porozmawiać z nią. I mamy etap trzeci. Zbierz duszka zrywu i użyj mocy zrywu punktu zerowego. A więc w tym sezonie zostały dodane dwa nowe rodzaje duszków do zebrania. Jest to mianowicie... Oj. Jest to mianowicie duszek zrywu oraz duszek Mario. Sorry. Duszek Supermana. O. Supermański duszek. O. I teraz właśnie musimy znaleźć tego pierwszego duszka, czyli duszka zrywu, po to, żeby móc wykonać zryw punktu zerowego.
Więc zejdźmy tu na dół. I najlepiej myślę, że będzie poszukać kapliczki po prostu. Wokół kapliczek się zawsze oni gromadzą, ich najwięcej. Więc jest największa szansa, że na jakiegoś natrafię. Okej, mamy duszki. Albo przynajmniej jednego. Jeszcze nie tego, którego potrzebuję. Teraz zobaczmy kapliczkę. Nam powie. Jeszcze tu coś jest w pobliżu. Dobra, mamy. Tutaj się znajduje duszek. Nam potrzebny do szczęścia. O! Dobra, mamy go. Ok, i teraz musimy go użyć, więc rzucamy go. Zaraz zbieramy i daszujemy się. Proszę bardzo. Dobra. Ostatni etap. Dostarcz duszka zrywu do kapliczki. Proszę bardzo. Łatwo. I to by tak naprawdę było na tyle. Zadania Historia Wyspy ukończone. Na chwilę obecną są to wszystkie zadania. Czy będzie ich więcej? Ciężko w sumie powiedzieć. Szczególnie też, że jest to wiadomo początek sezonu, więc tak naprawdę jeszcze niewiele wiemy, co się będzie dalej działo, ale na chwilę obecną jest to tyle. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Na razie.